It's snowing.
Śnieg.
Uh, I'm really excited to meet Austin.
Nie mogę się doczekać, kiedy poznam Austina.
Just being able to talk with someone who has golden heart.
Nareszcie porozmawiam z kimś, kto tak jak ja ma zespół Goldenhara.
I mean, that's one very important thing to me that is gonna be <laughs> happening this week, and I'm really excited about it.
Będzie super.
Finally.
I kinda wish we were there already.
Chciałabym już dojechać na miejsce.
Anything?
Widać ich?
No.
Jeszcze nie.
Not yet.
I'm gonna enjoy making a new friend that's gonna last a lifetime.
Zaprzyjaźnimy się na całe życie.
Tuki! Tuki, we're almost there!
Tuki, już dojeżdżamy.
We're almost there, Tuki!
I think they're here.
Są.
Let, let's go look.
Wyjdźmy przed dom. O mój Boże.
<sighs> Oh my goodness. Oh my gosh, here she comes, here she comes, here she comes.
To ona.
Hi!
Cześć.
Hi.
Witaj. Jak się masz?
How are you?
Dobrze, a ty?
Good.
W porządku. Jak minął lot?
Good. It was smaller than I expected.
Spokojniej niż myślałam.
Hi.
I'm so excited to
Dzień dobry.
Hi.
meet you.
Tak się cieszę, że przyjechaliście.
This is Austin's older sister and little brother.
To starsza siostra i młodszy brat Austina.
Hi.
So happy to meet you.
Cześć. Wreszcie cię poznałam.
Look at all of us together.
Nareszcie razem.
It's been a long time coming.
Wspaniale.
You ready to go in and have some hot chocolate, my dear?
Też się cieszymy. Masz ochotę na ciepłą czekoladę? Tak.
Thank you. Her name is Tuki.
To jest Tuki.
I think you have another new friend.
Ale mała, chyba cię polubiła.
Well, I did bring a present for you, Austin.
Przywiozłam ci prezent. Dziękuję.
Oh, you brought a present for you.
Jak miło.
Oh my gosh, he's right there.
Nareszcie mogłam dotknąć Austina.
I can actually touch him.
Cieszę się, że w końcu pogadamy na żywo.
It felt really, really nice to finally meet. I'm just, I was just really happy to be able to talk to him in person.
She's awesome.
Świetna. Od razu mi się spodobała.
You feel really, really good friends with.
Super.
Like, dang.